Witajcie, dzisiaj zamierzam pokazać, jak zrobić własnego zawodnika w FIFA 14. Przy okazji w następnym chyba odcinku pokażę wam, jak zrobić własną ligę i własny puchar. Zrobimy Puchar Ukrainy i Puchar i Ligę Ukrainy. Oczywiście wiadomo, że już chyba tak, dwa kluby z Ligi Ukraińskiej najprawdopodobniej w następnym sezonie będą grać w Lidze Rosyjskiej. Zacznijmy od tego zawodnika. Zawodników robi się bardzo prosto. Klikacie tutaj, wchodzicie w stwórz zawodnika, wpisujecie imię. Zrobimy, nie wiem, kogo możemy zrobić. Losuję drużynę. Coś mi nie wyszło. Jeszcze raz. Karpaty Lwów. A jakiego zawodnika wylosujemy? Oleksandr Chładki. Choć nie jestem pewien, czy to tak się akurat pisze. Chyba jest nie taki skład, jaki powinien być. Okej. Myślę, że jednak jest. No, nie wchodźmy w to głębiej. Tak, Oleksandr Chładki. Oleksandr Chładki. Nie mogę zrobić ły, przepraszam. Numer 44. Opis. Zawodnik Karpat Lwów, wypożyczony z Dnipra. Karpatów chyba. Nie jestem pewien. Nie, Karpaty będzie. Karpaty Lwów. Wypożyczony z Dnipra. Nazwisko na koszulce Chladky. Bym mu napisał Chlady. Pseudonimu nie ma. Oczywiście to była Ukraina. Którego się pan urodził, panie? 24 sierpnia. 24 sierpień roku 87, 787. No. Co się dzieje?
Profil. Jest on napastnikiem. Dałem mu napastnika. Ile ma wzrostu ten pan? 1,86 m. Albo 8, nie jestem pewien. 88, to przepraszam. Waga już jest. Myślę, że nie sam go nie kojarzę. Mimo iż interesuje się tą piłką. Następnie wygląd. Jak może ten pan wyglądać? Nie będziemy szukać, zrobimy pierwszego lepszego. Nie wiem, tak. Coś wylosuję, dobra? Wylosowało mi się takie coś, jeszcze się nie pokazało. No tak, wygląda mi na takiego Ukraińca. Teraz fryzura. O, taki Ukrainiec. Nie wiem, jakie możemy mu dać buty. Też losne jakiegoś. I są to Adidasy Nitro Gauge One. Zielono, żółto-zielone, czarne i niebieskie w jednym. Myślę, że długie. Wciąż wypuszczone myślę, że będzie. Chociaż nie mam pojęcia, jak on może wyglądać. Myślę, że jak latem, bo oni tam są przyzwyczajeni do takich temperatur. Jaki możemy dać temu panowi overall? A ile? O, dużo występuje w Karpatach Lwów, a jak oni są wysoko? Środek. To tak z 66. Wykończenie mu damy tak na 70, dośrodkowanie tak na 47, główki też tak trochę wyżej. Krótkie podania, woleje, wykopy, tutaj to tak wysoko. To jest napastnik. Tam możemy zostawić agresja, rzuty karne, nie wiem, wykonuje dobrze, średnio. Orientacja pewnie jak napastnik strzela czysto bramki? W miarę. Przynajmniej jeszcze w zeszłym roku. <laughs> Sprawdzę, może będzie na wersji anglojęzycznej. O, całkiem podobny mi wyszedł. No. 13 meczy w 50, 13 goli w 50 meczach. No to może być tą orientację taką. Wykończenie też takie może mieć. Jest wysoki, to raczej przyspieszenie tutaj nie ma. Chociaż dam mu tak 60.
Podkręcanie piłki, dribbling trochę większy, celność rzutów, długie podania, skoczność, strzały z daleka, tutaj siłę strzału większą. Wytrzymałość, żeby był trochę bardziej i siłę, bo wysoki jest. No to taki ma overall, tak mu stworzyliśmy. Nie mam pojęcia, nie kojarzę kompletnie tego piłkarza, ale zróbmy coś tutaj. Szybko z głębi pola to raczej nie. Szybko porusza się podczas driblingu, wątpię, bez wysoki, finezyjny strzał. Nie mam pojęcia. Dryg. Myślę, że może mieć ten dryg. Strzela z daleka wątpię, dalekie wrzuty wątpię, gra długimi podaniami, strzelanie zewnętrzną częścią stopy. Prawdopodobnie tak, potężną główkę. Podkręcone podania, potrafi potężnie uderzyć rzutu wolnego, nie mają kontuzję, podatna na kontuzję, gra agresywnym odbiorem, unika. Tutaj to nie mam pojęcia. Samolubny, zdolności przywódcze, rozgrywający, stara się pokonać obrońców. Zachowanie. Myślę, że tu wysoka, a tu będzie taka średnia. Ponieważ ma dość wysoki, pewnie wysoki wzrost, to pewnie przy rzutach rożnych by stał. Pozycja startowa, normalnie, sztuczki, damy mu te 3 gwiazdki. Słabsza noga, nie wiem, normalna. Style biegania. Będę losował. Jedna ręka w górze. Ślizg na kolanach i ciuchcia. Ślizg na kolanach i przysiad. Nie można. No jeszcze twierdzi. Publikuj do użytku publicznego. I to było na tyle, jeśli chodzi o stworzenie zawodnika. Krótko potem najprawdopodobniej pokaże się następny filmik, jak stworzyć turniej. Zapraszam was do tego i następnego, do tego odcinka. Zaprosić już nie mogę, więc życzę miłej niedzieli. Tak, dzisiaj mam niedzielę. I miłego następnego tygodnia.